Michał Markowski. Pajęczyna po drugiej stronie księżyca. Pajęczyna. Wstęp. Był sobie dom położony w jakimś tajemniczym ogrodzie. Dom, który odnalazł przypadkowo pewien człowiek imieniem Piotr. Zamieszkał w nim z synkiem, żoną i jej ojcem. Opuścił miasto, by na zawsze tam się ukryć. Bo było coś innego w tym dziwnym miejscu. Dla ludzi okazało się niezdobyte, niewidzialne i nierzeczywiste. Piotr zostawił w mieście kilka osób, które nie uwierzyły w jego śmierć. Dwie znały drogę do tajemniczego domu. Jedną z nich była przyjaciółka Piotra, Liza, drugą największy i jedyny przyjaciel Filip. Opowieść nasza rozpoczyna się w mieście. Tu przed paroma dniami rozpoczęła się seria tajemniczych wydarzeń. Zwolniono prawie wszystkich muzyków w konserwatorium, między innymi Filipa. Wojsko zmieniło kolor mundurów, a policja podzieliła się na szereg dziwnych organizacji. Kina i teatry zaczęły świecić pustkami, zaś defiladom wojskowym nie było końca. Dni były spokojniejsze od nocy. Nocą mało kto wychodził z mieszkania. Zamykano się w pokojach i szeptem rozmawiano o rzeczach najważniejszych. Opowieść nasza rozpoczyna się nocą. jeden. Pergamin. Nocą bulwar pustoszał zupełnie i tylko czasem mewy przelatywały nisko nad chodnikiem. Był duży wiatr i Filip pochylił głowę. Szedł. Człowiek, który podążał za nim, miał dziwną twarz. Gdyby szedł naprzeciwko Filipa, ten pewnie by się przestraszył, ale i rozpoznał go. Ale ten człowiek szedł za muzykiem z tyłu, wolno, po cichu. Przypominał żółty pergamin, zwijający się w rulon i popychany przez wiatr. Jest tu ktoś? Spytał dość głośno Filip. Przystanął, rozglądając się, ale wokół było ciemno. Do domu, do domu, pomyślał i przyspieszył nagle. Pamięta mnie pan? Padło od strony fal. Postać zasłoniła dużą część morza i pół księżyca. Nie. Ależ tak, powiedział pergamin. Tak, tak. Cztery lata temu w takiej małej kawiarni obiecywał mi pan pomóc. Filip z lękiem posunął się dwa kroki w kierunku człowieka i spojrzał mu w twarz. Przestraszył się. Duże oczy szpiega odwróciły się od niego. Pergamin stał, patrząc w morze.
Podejdź. Muzyk stanął za jego plecami, milczeli. Szukałem pana, powiedział takim samym tonem Pergamin. Nie trudno mnie znaleźć, udawał wesołość Filip. Brzydki wieżowiec, czwarte piętro, wiedzą o tym wszyscy. Spotkaliśmy się tutaj. Obaj lubimy spacery. Po pół godzinie Filip wracał. Przypominał sobie każde słowo, jakie padło z ust tego człowieka. Biegł prawie. Wiatr był coraz silniejszy. Na rogu dwóch małych uliczek wpadł na nocny patrol. Zaświecono mu latarką w oczy. Dokumenty! Z rąk wypadły mu papiery, zbierał je niezdarnie, przytrzymywał nogami przed wiatrem. Oni pomagali mu zbierać. Natrafili na kartkę, którą Filip dostał od tego człowieka. Wpatrzyli się w podpis. Zgasła latarka, nie patrzyli na niego. Usłyszał życzenia dobrej nocy. Odeszli, postukując butami. Schował kartkę do kieszeni i puścił się pędem przed siebie. Te moje przeklęte spacery, myślał. Z daleka zobaczył swój smutny dom. Pierwszy raz w życiu ucieszył się, że jest tak blisko. Wpatrzył się z przyjemnością w swoje okno. Miauczały przeraźliwie koty, z daleka dobiegał szum pociągów, a on był coraz bliżej. Wreszcie wszedł do klatki, zamknął za sobą drzwi na klucz i odetchnął. Czego ja się właściwie boję? Zapytał sam siebie. Miasto szykowało się do snu. Ciemność pokryła ludzkie twarze, czyniąc je jeszcze bardziej niewiadomymi. Na pytanie odpowiedzieć miał już niedługo. Filip wrócił do swojego domu. Był podniecony, rozgorączkowany. Obudził sąsiada z góry. Zawsze gadali ze sobą wieczorami. Gołębiarz ubrał się w swoje połatane spodnie i wyszli. Zatrzymali się przy fontannie. W pracy zawsze najlepiej myślę, powiedział gołębiarz, dzieląc chleb i rzucając w ciemność. Co się stało, Filipie? Spotkałem go. Kogo? Filip opowiedział mu o spotkaniu na bulwarze. Stała się rzecz niesłychana. Za tydzień miał objąć dyrekcję filharmonii. Dostanie pracę, pieniądze, własną orkiestrę, wszystko. Zrobiono mi głupi kawał, powiedział Filip z głupim uśmiechem. Chyba nie, odparł gołębiarz. Znam tego człowieka. Ty? Filip spojrzał na niego zdumiony. Gołębiarz usiadł na ziemi i zaczął mówić stłumionym głosem. Był moim szefem w redakcji. Potem awansował. Jest u góry. Ty w redakcji? Roześmiał się Filip. Przed pięcioma laty odbyła się pewna rozmowa na wysokim szczeblu. Minister wojny Galabin i szef propagandy.
Rozmowa przy drzwiach zamkniętych, tylko oni dwaj i dwóch reporterów to słyszało. W miesiąc po rozmowie jeden z reporterów spalił się na słupie wysokiego napięcia. Przysłali nawet urzędnika z Wydziału Zabójstw. Był szum, potem ucichło. Drugi reporter zniknął. Od pięciu lat się nie goli i karmi gołębie. To byłem ja. Gołębiarz umilkł. O co chodziło? Zapytał muzyk. Gołębiarz nagłym ruchem spłoszył ptaki. Są głodne, powiedział. Wszyscy jesteśmy głodni. Jadłeś coś dzisiaj, Filipie? Filip nie odpowiedział. Zaczynał rozumieć, na czym ma polegać jego praca w filharmonii. Gołębiarz opowiedział mu treść tamtej rozmowy. Przed pięcioma laty zacząłem się bać, mówił stary. Teraz zaczynam od nowa. Chodźmy, wypijemy coś na jakimś strychu. Zapomnij na razie o tym. Powoli sączyli koniak i Filip zaczął się bać. Po czterech dniach obawy Filipa zaczęły się spełniać. Otrzymał gruby, zapieczętowany list z ministerstwa. Otworzyli go razem z gołębiarzem. Poproszono Filipa, żeby przyszedł pojutrze do filharmonii. Nie pójdę. Pójdziesz? Krzyknął stary. Jeśli nie, przyjdą po ciebie i znajdą mnie. Mnie, rozumiesz? Dlaczego to mam być ja? Ciesz się, że nie będziesz głodny, dostaniesz wszystko, czego ci trzeba. Za dwa dni Filip rzeczywiście dostał wszystko, co mu było potrzebne. Orkiestrę, pieniądze i miesiąc czasu do pracy nad czterostronicowym tekstem hymnu. Pergamin położył mu ręce na ramionach i uśmiechnął się. Nie zawiedziesz mnie, szepnął. Wiesz, o co tu chodzi, a teraz mi podziękuj i wracaj do domu, do pracy. Dziękuję, powiedział Filip i wrócił do domu. Tego dnia kupili z gołębiarzem dużo jedzenia i alkoholu. Było im dobrze. Siedzieli przy oknie i pili, patrząc na ulicę. Potem Filip grał na fortepianie swoje piosenki. Grał cicho, a potem bardzo głośno, żeby zagłuszyć swoje myśli. Stary klął od czasu do czasu i opowiadał o swoich głodnych ptakach.